Hello! Dzisiaj wybieramy się do Tossa de Mar, też w Costa Brava, to jest dość blisko Lloret de Mar, w którym już byliśmy, ale jakby odrobinę za, tak około chyba dziesięć do piętnastu kilometrów. Jedziemy z tego samego miejsca, chyba nawet tym samym autobusem, z tego samego peronu, co do Lloret de Mar. Pamiętajcie o podstawowym ekwipunku każdego podróżnika. Można wrócić do spacerowania, Dzisiaj już wypoczęci, zregenerowani.
Można. No powiedzmy.
No ej, było osiem godzin snu, było.
Nie było.
U mnie było nawet dziewięć, bo zasnęłam o dwudziestej drugiej trzydzieści jak bobas. I co? I mamy tylko godzinę piętnaście chyba do Tossa de Mar, do Lloret de Mar była godzina albo godzina pięć, więc szybciutko mamy autobus o dziesiątej czterdzieści, były też wcześniej, ale wiedzieliśmy, że nie mamy ochoty się zrywać. Powrót około dziewiętnastej, będziemy w Barcelonie dwudziesta dwadzieścia, więc jeszcze będziemy mieli wieczorek tutaj. Jesteśmy już na Nordzie. Tak jak myślałam, to jest nawet ten sam autobus, po prostu Costa Brava. I teraz zaginął, <laughs> więc go nie zobaczycie, bo teraz pokazują miejskie. No, tutaj wszystko jest bardzo analogiczne i łatwe. Wchodzicie i właśnie macie tutaj rozpiskę wszystkich, który stoi na jakim peronie. My mamy znowu z peronu dwudziestego piątego. Jest napisane o Tossa de Mar, Moventis dwadzieścia pięć, dziesiąta czterdzieści pięć. Ja bilety zawsze kupuję online i wczoraj stwierdziliśmy gdzieś tak około dwudziestej drugiej trzydzieści, że w ogóle jedziemy i już nawet nie możemy siedzieć razem, bo wszystkie bilety są wykupione. Więc nie macie co liczyć, że przyjdziecie i kupicie sobie bilet na miejscu, bo to praktycznie nierealne. Są sprzedawane nawet po miejscach dokładnie. Nie musicie w sumie przychodzić dużo za wcześnie, my jesteśmy dosłownie piętnaście minut wcześniej. Skoczymy jeszcze sobie do łazienki, tutaj są wyjścia na perony i tam po prostu szukacie swojego i wsiadacie. Myślę, że praktycznie do każdego miejsca da się tędy dojechać. No oprócz Montserrat, bo w ogóle nie opłaca się jechać autobusem żadnym, tylko wsiadacie w pociąg R pięć z Placu Hiszpańskiego i jesteście dosłownie w godzinę. Na nasz pobyt w Barcelonie stwierdzam, że wszystko jest idealnie. pięć dni w Barcelonie, dwa dni w Costa Brava i Montserrat. Finito. Po prostu idealnie, bo pięć dni w Barcelonie to jest maks. Jeszcze jak chodzicie pieszo, wszystko sobie sami obczajacie, nie ma co rezerwować na to więcej. Ale super właśnie jest przyjechać na trochę dłużej, żeby sobie jechać do tego, do Costa Brava, Montserrat obo-, obowiązkowo.
Prawdopodobieństwo, że nas zmoczy? Myślę, że mocne sześćdziesiąt procent. Jeszcze tego tu nie grali. Gdzie jest dom z kapokiem? Dojechaliśmy. Kierujemy się do pierwszego punktu plaży. Pierwszego punktu widokowego chyba bardziej niż plaży. Pogoda nie jest cudowna. Zawiewa. W sensie zawiewa. Bardziej niż zawiewa, po prostu jest chłodno. Nasze ulubione pod górkę. Koteczek.
Zaraz będzie ciepło.
Zaraz będzie ciepło, dokładnie. Czemu nie wiesz?
Ten pod górę.
Narzekałam, że mi zimno. Już mi ciepło. Mamy trasę teoretycznie dwa kilometry, dwa, dwie godziny, osiem punktów do zobaczenia. Ale z doświadczenia wiem, że dwie godziny w Google Mapsie to spacerku i pobytu jakieś sześć. Idziemy lasem, idziemy szczytem, idziemy polem.
Pole, pole.
Chyba jesteśmy coraz bliżej pierwszego celu,
Suche pole.
ale mam już plan.
Nagrywałaś jak śpiewasz?
Tak.
O cholera.
Oj, śpiewać każdy może lepiej lub gorzej. Dotarliśmy. Nie było lekko tamtymi schodami, ale jest pięknie. Witam w wywiadzie, jak się panu podoba. Punkcik.
Miała być fota.
A jest wywiad.
Super, tylko wysoko.
Wysoko.
Mój lęk wysokości nie pomaga.
Nie jest wcale wysoko jak coś. Tak normalnie. Tu, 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 tu. Do następnego punkciku. Poszliśmy trochę inaczej niż Google Maps pokazywał, ale doszliśmy do kolejnego punkciku, który w sumie jest mega blisko od tego poprzedniego. Ale chyba tamten fajniejszy. Nie ma słoneczka i przez to trochę słabiej wygląda.
Tu trafiliśmy przypadkiem, ale mega pięknie. Nawet to chyba nie ma swojej nazwy, tylko to jest po prostu zejście. Pierwsza oficjalna plażyczka dzisiejszego dnia. Tutaj mamy zamek. Fajne, fajne miasteczko do pochodzenia sobie właśnie. Tak dla oderwania głowy od Barcelony i miasta, dla ładnych widoczków i takiego na spokojnego przemierzania sobie. Śmiejemy się z Maćkiem z mówienia na spokojnie, bo jak mówimy, że dzisiaj dzień na spokojnie, to i tak kończymy z trzydziestoma tysiącami kroków. Jak mówię, że przejrzę każdą dziurę, mam na myśli to.
Tędy chyba już nie dasz rady, co?
Może być ciężko. Już prawie dotarliśmy na górzysko. Obawy się sprawdziły. Zaczęło padać. Ale taki deszcz to nie deszcz. Tutaj na samej górze jest taka super restauracja. Gdybyśmy przed chwilą nie zjedli batonów i żelków, to może byśmy się skusili, ale... Ale nie przemyśleliśmy, że tu może być coś takiego. Jak tam, Macio?
Luks. trzydzieści sekund?
Ławeczka też taka jest. Co ty się czepiasz moich postojów, powiedz ty mi.
Ile można?
Załadował backpacka, dresa założył szybkiego.
Mogę latać.
Może latać i się czepia moich postojów. Zobaczymy pod koniec dnia. Niby ciepło, niby ciepło, ale zawiewa.
A nie ciepło? Tędy lepiej.
Tędy lepiej. Maciek wie lepiej. Ło. Maciek wskakuje na barana, chodź.
Nie.
No wskakuje.
Nie ma tu żadnego barana.
No wskakuje. O! Maciek, co mi dasz, jak się wykąpię? No dawaj, jakiś challenge.
Dwa euro ci dam.
A, chociaż z piątaka.
Pięć złotych ci dam. Masz rację.
Nie.
Więcej to jest.
<laughs> Nie. Ambitnie poleciałam i wybrałam jakiś punkt hen za tamtą górą. Ale coś mi się nie wydaje, Macio.
Też się nie wydaje.
Jeszcze gdyby to nie... Gdyby jest, gdyby była szansa, że nie będziemy przechodzić przez te góry, to może, może jakoś by dało radę.
Nagraj pana rybaka, jak się.
Pan rybak będzie łowił rybki.
Jak ma to wlazł?
Normalnie, po schodkach tutaj.
No w sumie.
Ładnie ciągnący się deptaczek. Jednak nie odpuszczamy, idziemy do jednego z punktów. Jak na razie jest stosunkowo płasko. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale nie zapowiada się najgorzej. Ktoś ma tam niezłą imprezę, nie wiem, czy słychać. A my dalej idziemy.
Może zaśpiewaj to, co leci tam na
Może nie. Piękna trasa, przyjemnie się idzie. Nasze obawy były niepotrzebne, nie ma nic pod górę. Jest super. Okej, to już mamy tego kampera, którego wam pokazywałam, że strach tu iść, bo daleko. Trasa przyjemna, miła, szybka. Totalny luzik.
No, but it was like all the different groups. So I think you guys might have been like a little overwhelmed or something.
Kto?
Ja ty Anifa i doma na, na wczasach.
Czemu? A, <laughs> okej. Okay. <laughs> Idziemy do ostatniego punktu. Po prostu prosto za tamtym. Okej, to jest ten punkt. Wszystkie punkty odhaczone. Piątala. Tossa de Mar nasze.
Jadą kolarze.
Przepraszam, Maciek was oszukał, bo Maciek poprowadził tu.
Tu.
A punkt jest tu i dokładnie tu.
A to jest tu.
Tak, trzeba było kliwkiem zejść w dół, tam gdzie pokazywałam. I teraz jesteśmy, no nikt nie zgadnie, co będzie na przekąskę, wcale nie to, co dokładnie zawsze. I pochillujemy.
Przepyszne.
No serio, aż mnie boli to, że nie ma ich w Polsce.
Chodź gazu, bo jechaliśmy dwieście na godzinę. Nagrałaś to?
Tak.
Na niemieckiej autostradzie oczywiście.
No i co było dalej?
Koniec opowieści. Na niemieckiej autostradzie jechaliśmy.
Gdzie z tym Szymonem jechałeś?
Na niemieckiej autostradzie.
Ta muza z góry to jednak nie była impreza, tylko pan sobie samochód czyści i słucha muzy.
Zuzanna, jaki masz problem? Pochwal się wszystkim. Halo. Zuzanno. Zuzia ma problem, że nie jestem głodny. A ona by chciała coś zjeść. I dlatego je pudding. Jest wkurzona. Zuzia. Zuzia. Halo. Ta łyżeczka jest z mieszkania, proszę jej nie zakosić. Widzę ten uśmiech. Poliki się podniosły. O, schowała poliki. <laughs>
Jestem głodzona, jestem głodna. Nie jem normalnych posiłków, bo on nie chce jeść.
Zuzia stopuje jeden filmik i zaraz zaczyna drugi.
Bo on nie jest głodny. Deszcz nas złapał. O, postój?
Nie.
A little glass. Jak łeb.
Leży.
Mega klimacik. I Maciek mówi, że tam piesek leży na kanapie, ale ja go nie widzę.
Leży.
Jeszcze. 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 Not stop. Not stop. Mm, piękne makarony, co?
Pięknie.
Mamy nadzieję, że będzie pyszny. Mega fajne, mega dobre, wszystko turbo przepyszne. Dino. Co się śmiejesz?
Dino.
<laughs> Taki sklep, Dino. Oczywiście chińskie centrum zahaczone. Wróciliśmy tak samo jak ostatnio już do Barcelony. Lecimy po zakupki i do mieszkanka. Dzisiaj ostatnia kolacja. Dwa rodzaje mamy kluseczków, serek, pesto, pomidorki i na deserek lody i jutro wracamy już do normalności i żegnamy się z Barceloną.
Chodź ty pomagać, a nie nagrywasz.
Ja robiłam, ty zmywasz, złota zasada.
Dobra.
Deseros. My już spakowani, gotowi do wyjścia.
Do wyjścia.
Żegnamy się z naszym R B i spadamy. Dzisiaj jeszcze idziemy pod Sagradę, prawdopodobnie do niej wchodzimy. Zjemy sobie coś jeszcze i będziemy się już kierować na lotnisko. Tak około piętnastej pewnie. Lot mamy około osiemnastej, ale tak mniej więcej właśnie od Sagrady czy naszego miejsca to tak z czterdzieści pięćdziesiąt minut trzeba liczyć na to lotnisko. A wiadomo, trzeba zrobić zapas. Jak Maciek oceniasz wyjazd?
Super było.
Źle coś przeczytałam, źle coś doczytałam, źle coś ogarnęłam. Ale popatrzymy sobie chociaż z zewnątrz.
Też jest spoko.
Też jest spoko. To już siódmy dzień i dalej nie ukradli mi telefonu. A dalej noszę go tak nierozważnie, bym powiedziała.
Nierozważnie.
Niezbyt bezpiecznie. Dość olewczo nawet. I może nikt się nie zainteresował, może takich biedackich nie chcą. Oni same pro.
Ogólnie wszystkie skrzyżowania w Barcelonie wyglądają tak samo. Są ułożone w ten sam sposób i budynki są specjalnie budowane jakby w tak, dokładnie w takim samym e, położeniu. Co sprawia, że jak idziecie, to macie wrażenie, nawet na ósmym skrzyżowaniu pod rząd, że idziecie ciągle w tym samym miejscu. I tak naprawdę ciężko dojść na przykład tak na oko po budynkach gdzieś. Bo wszystkie są podobne, prawda?
Prawda.
Więc bye bye, bye bye Barcelono. O, widać buty, które Maciek polecał.
O, buty.
I długie skiety, bo krótkie was będą obcierać. Znalazłam kolę cytrynową zero i niestety nie było innych puddingów, więc musiałam wziąć jeden carrefourowski i ten, który jest w Polsce, ale tego nigdy nie widziałam. Jedna ma sto kalorii. Wygląda fajnie. Lotnisko jest przeogromne, jest tutaj mega dużo sklepów. W porównaniu w ogóle do lotniska warszawskiego i jakiegokolwiek innego, na jakim byłam, jest przynajmniej trzy razy większe. Ogólnie musicie koniecznie sprawdzić sobie, z jakiego terminala lecicie, bo są dwa terminale i jeden od drugiego jest oddalony o półtorej godziny drogi pieszo, mimo że to jest jedno lotnisko, więc można się wkopać. Ogólnie są tutaj późno informacje o gate'ach. Mamy wylot o osiemnastej trzydzieści, a dopiero około siedemnastej pięćdziesiąt będziemy mieli informację jakiego gate'u. A lotnisko jest przeogromne, więc to jest trochę dziwne. Ale dobra, nieważne. Ogólnie mieliśmy wyjeżdżać z placu Katalonii, ale była parada. Była sobie parada, zablokowane wszystkie ulice, więc nagle musieliśmy przetransportować się czterdzieści minut dalej do placu Hiszpańskiego, tego, z którego jechałam do Montserrat. No i stamtąd dopiero mieliśmy autobus na lotnisko. Już byliśmy tacy trochę, trzeba było przyspieszyć kroku, no ale zdążyliśmy wszystko na spokojnie oczywiście, ale dużo wcześniej zaczęliśmy się wybierać do tego miejsca niż, niż w ogóle myśleliśmy wcześniej, żeby się wybierać, ale coś nas tknęło i bardzo dobrze nas tknęło, no bo tak jak mówię, ulice zablokowane i jechaliśmy kompletnie z innego miejsca niż pierwotnie mieliśmy jechać. Tu jest B dwadzieścia pięć, mamy B czterysta dwadzieścia osiem.
Gdzie jest nasz samolot? Szybko, jak najszybciej. czterdzieści. Oj, przepraszam pana.